Siemanko akwaryści i akwarystki. Trochę krzywo ustawiłam, ale pomińmy to. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym <laughs> roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla nas y, wspaniały, łaskawy, że będzie nam się fajnie w nim y, funkcjonowało, y, że nasza akwarystyka również będzie na fajnym poziomie, że tych filmików będzie więcej niż w tym dwa tysiące dziewiętnastym, bo to różnie bywało. Czasami było tak, że nagrywałam częściej, miałam jakiegoś bakcyla, czasami było tak, że tych filmików było bardzo mało, skąpo, <clears throat> więc tak, ja nowy rok przywituję chrypką, katarem. Wczoraj byłam przeziębiona, no ale wychodzi mi Zakopane, Sylwester yy, w Zakopanem, więc tak, no, jeśli ktoś by chciał jechać, no to uważajcie, można się przeziębić. No ale to dopiero za rok. Ale za rok też mam takie plany, <laughs> żeby jechać. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale to nie jest filmik o Sylwestrze, ani mojej grypie, tylko to jest filmik o moim akwarium, więc witam Was jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku. No, razem z moim szalonym kotem Świrkiem. <clears throat> Chciałabym przybliżyć, ale po prostu tak bosko wygląda, że <laughs> szkoda mi przesuwać to, ten statyw bliżej, bo Świrek po prostu daje tutaj, no, robi, robi jakość, robi całość. No. W moim akwarium przybyło trochę roślin, no to dzięki koledze akwaryście, który mieszka ym, no niedaleko mnie, może jakieś pięćdziesiąt kilometrów ode mnie, nie wiem dokładnie, ale jakoś tak jest. Więc pozdrawiam. Dostałam od niego kilka roślin, kilka gatunków, przepraszam, nie kilka roślin, tylko kilka gatunków roślin. Roślin, o których tak praktycznie ciula wiem, ponieważ no ja za bardzo mm, nie wgłębiam się w rośliny, których nie posiadam. Dobra, zbliżamy to. Jak możecie zobaczyć, zrobiło się tutaj bardziej kolorowo, dzięki właśnie koledze Michał Dobrowski. No, zawsze się mylę z tym nazwiskiem, więc Dobrowski, Dobrowolski, tak. Więc zapraszam na jego kanał. <clears throat> No i tak. Tutaj przyszły jakieś roślinki, wywłóczniki, no, no masa różnych gatunków, po prostu ja Wam nie powiem, bo ja za bardzo się na tych roślinach nie znam, więc nie wiem, jakie to są rośliny, które jak się nazywa, wiem tylko, które są rotale <clears throat> i, i, i inne tam niektóre, ale nieważne w ogóle, co to za znaczenie jest, jakie rośliny przyszły. Ważne, że przyszły do mnie rośliny i to jest po prostu super sprawa <clears throat> w akwarystyce, że my jako akwaryści, muszę coś Wam pokazać, uwaga.
Boże, jak ona jest słodka. Ojejkuś, moje kochane, malutkie, moje miziątko, no, no jest tak pancia cię tak uwielbia. No to ciebie też uwielbiam, ciebie też. <coughs> W dwa tysiące dwudziestym roku u mnie jest wesoło. W tym roku przybył do mnie kot wędrownik, który został znaleziony przez strażaków. Dużo się wydarzyło, więc bardzo się cieszę. Albo ten dwa tysiące dwudziesty rok również był takim rokiem dla mnie łaskawym. No zobaczcie, jak ona jest słodka. Położyła się. Tak, i zaraz, i zaraz to spadnie. No, zaraz spadnie, zobaczysz. I będę, i będę ściągać z, za komody. Dobra, pokazuję Wam akwarium, bo przybliżamy. Więc tak. Um, które rośliny są nowe? To są tutaj przeważnie te, które widzicie czerwone, to są nowe roślinki, czyli tutaj te, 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 tutaj te zielone również, um, tam z tyłu, tamte z tyłu czerwone. No, sporo jest tych roślin. Tutaj, tutaj też są takie czerwone, też to są moje te e, kryptokoryny. Co robisz, świrek? No powiedzcie, że ona nie jest słodka. No po prostu to jest takie moje stworzonko. Kochane, no, ojejku, jejku, no jakie to słodzionki. No moje malutkie, no. Nie wiem, czy wam <laughs> pokazywać, czy akwarium, czy mojego kota, który jest po prostu przeuroczy. No dobra, ja pokażę wam już akwarium. <laughs> Sorry. Ale nic na to nie poradzę. Dzisiejszy filmik jest taki zwykły, prosty, bez żadnego przygotowania, dlatego że to jest po prostu nagrywane bez żadnego montażu, ponieważ jestem chora. <clears throat> A druga sprawa jest taka, że przeraża mnie ta ilość godzin przy renderowaniu. Mój komputer jest taki, wiecie, już kilkuletni i po prostu render trwa trzy cztery godziny, więc jak sobie pomyślę, że mam to zmontować w pół godziny czy piętnaście minut, bo jak taki prosty filmik, no to nie trzeba za dużo montować, a potem ma się trzy godziny renderować, potem jeszcze ma się godzinę wgrywać na YouTube, no to sobie myślę, nie, lepiej wolę taki zwykły, yy, po prostu nagrać filmik, pogadać wam, pokazać mojego kota, który teraz właśnie śpi. No. Więc tak. A więc ten rok zaczął się... Co to jest? Aha, to mi... To mi ten wyskoczyła. Mm, kulka z tego, z Boże, ja się nie mogę wysłowić. No z takiej rośliny, taki korzeń. No wiecie, o co chodzi. Masakra. Bez cięć film to jest tragedia. <laughs> Ale musicie to przeżyć. Um, I tak. No, mój akwarium też wygląda świetnie. Moim zdaniem jest ok. Um, trochę kryptokoryny y, się zagloniły, ale i zaślimaczyły, ale staram po prostu się wyciągać te um, ślimaki na bieżąco. Tak samo te ym, liście, które są troszkę już zaglonione i wyglądają nieatrakcyjnie. Tak. Także wybaczcie mój katar i mój zapchany nos. No bo chciałam ten filmik nagrać dzisiaj, żeby nie było, że czekam i czekam, bo jednak nowy rok, więc ym, <clears throat> nowy, nowy, nowy filmik. No. Tak. Hanno. A więc tak. <laughs> No dobra, nie będę was tutaj zanudzać, bo wiadomo, że mm, mówię tutaj y, niesensownie przez to, że jestem y, trochę chora i nieprzygotowana zbytnio na nagrywanie filmiku, bo jednak nagrywanie montowa- mont- takie z montowaniem to jest trochę lepsze niż takie, jak ja teraz nagrywam, no ale trudno. No, także tak wygląda akwarium. Wyjmę ze statywu i Wam pokażę. Ups. I mój kotek. Przepiękny. Mm. <laughs> No dobra. Tak, tutaj mamy mm, heliantusa dużego, który tutaj stworzył sobie super kępę. Oczywiście po tych tutaj mm, już jest, już jest prawie mm, mało śladu. Tutaj też taka mała roślinka jest. Nie wiem, czy widać ją tutaj. Posadzona. Mm, tutaj mi się y, trochę roz, rozmnaża, rozwija ten. Mm, nie wiem, nie, ja nie potrafię myśleć dzisiaj, naprawdę. Wiecie, o co chodzi, tylko tyle Japan, tak? No, tutaj mamy te roślinki od kolegi. Tutaj, tutaj, tam z tyłu również. I tutaj. No widzicie, tutaj. Te roślinki tutaj. I tam z tyłu również. No, i tak to się prezentuje. Naprawdę u mnie akwarium nie ma zbytnio glonów. No, po, poza, poza tutaj tymi roślinami, które się glonią. Tutaj na dole, tak? Ale tak ogólnie to, no i tutaj trochę też tych glonów się zbiera na, na, na dużym heńku i staram się to trochę tak, wiecie, wcinać, wyrywać, ale jednak, no wiadomo, to jest, to jest biotop, to jest biotop, no to jest akwarium naturalne tutaj. <clears throat> Nie leję jakichś antyglonów i tak dalej, więc normalka, że czasami się y, jakieś glony robią. Co chciałam powiedzieć, że dużo osób mówi, że mm, Że mają problemy z pylącymi szybami, z glonami na szybach. Ja Wam powiem, że te, mój tył w akwarium, szybę tylnią, sprzątałam tylko raz. Tylko raz ją odglaniałam przez ten cały czas, jak posiadam moje akwarium. I naprawdę y, nie mogę narzekać, żeby aż było więcej z takiego pyłu brudu, wiecie, z filtra, bo jednak ten filtr, no, wewnętrzny to ma do siebie ten minus, że jak się sprząta, to ten pył się jakby ulatnia z niego i potem y, przechodzi na rośliny, to to jest jedyny minus, tak? To jest jedyny minus. Ale poza tym to wszystko jest naprawdę git. No więc dobrze, moi drodzy, w tym nowym roku życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo radości, żebyście korzystali z życia, cieszyli się życiem, próbowali nowych rzeczy, nie bali się, nie zamykali się na, na nowe rzeczy, tylko jakby tak poszerzali swoją, nie wiem, no to, czego się boicie, wiecie, o co mi chodzi. No więc tak, trzymajcie się ciepło, uważajcie, u mnie jest taka piękna pogoda, ja dzisiaj na dwór nie wychodzę, więc buziaczki, trzymajcie się, pa pa.